Krzysztof Krawczyk odszedł piątego kwietnia w wieku siedemdziesięciu czterech lat.
Na pogrzebie artysty, który odbył się dziesiątego kwietnia, nie mogło zabraknąć przemówienia jego przyjaciela, Daniela Olbrychskiego. Siedemdziesiątsześcioletni aktor poruszył serca wszystkich zebranych w archikatedrze w Łodzi.
Daniel Olbrychski od lat przyjaźnił się z Krzysztofem Krawczykiem, jego menadżerem, Andrzejem Kosmalą i żoną piosenkarza, Ewą.
W dwa tysiące dziewiątym roku nagrał nawet duet z wokalistą, wystąpili też razem w teledysku Sprawdź.
Nic więc dziwnego, że na zaproszenie rodziny podczas pogrzebu pożegnał artystę.
Daniel przyjaźnił się z Krzysztofem. Wzruszył nas, bo sam zadzwonił, gdy tylko dowiedział się o jego śmierci.
Bardzo to przeżył i powiedział, że chce jeszcze coś dla Krzysia zrobić i aktywnie uczestniczyć w pogrzebie.
Zaproponowaliśmy, by przeczytał Słowo Boże w katedrze podczas mszy. Zgodził się od razu, powiedział w rozmowie z Faktem menedżer Krawczyka, Andrzej Kosmała.
Daniel Olbrychski podczas mszy odczytał list świętego Pawła do Koryntian.
Gdybym mówił różnymi ludzkimi językami, a nawet językami aniołów, ale nie miałbym w sobie miłości, to nie różniłbym się od dźwięczącego gongu lub brzmiącego cymbału.
Gdybym miał dar prorokowania, gdybym poznał wszelkie tajemnice i zdobył wszelką wiedzę, a do tego miał dar szczególnej wiary, która przenosi góry, to bez miłości i tak byłbym nikim.
I nawet gdybym rozdał biednym cały majątek, a sam dał się żywcem spalić, to bez miłości nic bym przez to nie zyskał, rozbrzmiały słowa Olbrychskiego, który pięknie interpretował, drżącym głosem.
Miłość jest cierpliwa i łagodna. Nie jest zazdrosna, pełna pychy ani zarozumiała.
Nie jest nieprzyzwoita, egoistyczna i drażliwa. Nie pamięta doznanych krzywd.
Nie cieszy się ze zła, ale raduje się z prawdy. Miłość wszystko przetrzymuje, nigdy nie traci wiary i nadziei.
Prawdziwa miłość może wiele znieść i nigdy się nie kończy. A dar prorokowania, dar mówienia językami, dar wyjątkowej wiedzy? Wszystkie one kiedyś przeminą.
Bo dzięki wiedzy i proroctwom dotykamy tylko cząstki rzeczywistości. Ale gdy zobaczymy ją w pełni, wtedy to, co cząstkowe, nie będzie już potrzebne.
Gdy byłem dzieckiem, mówiłem, myślałem i rozumowałem jak dziecko. Gdy jednak stałem się mężczyzną, odrzuciłem wszystko, co dziecinne.
Teraz duchową rzeczywistość widzimy niewyraźnie, jak w kiepskim lustrze.
Gdy jednak nadejdzie doskonałość, ujrzymy ją twarzą w twarz. Teraz poznaję ją tylko cząstkowo, wtedy poznam ją tak, jak sam zostałem poznany przez Boga.
Obecnie więc trwają wiara, nadzieja i miłość, wielka trójka, ale największa z nich jest miłość, zakończył aktor niemal szeptem.
W kościele, mimo kameralnej uroczystości, w której mogło wziąć udział zaledwie siedemdziesiąt osób, panowała bardzo podniosła i wzruszająca atmosfera.
Już dziś wieczorem, dziesiątego kwietnia, telewizja Polsat przypomni o godzinie dwudziestej pierwszej dziesięć niezwykły koncert Pi.
Życie jak wino. Krzysztof Krawczyk wraz z widzami świętował w Operze Leśnej jubileusz czterdziestopęciolecia swojej pracy artystycznej.
Podczas koncertu towarzyszyło mu wielu wspaniałych gości, między innymi Edyta Bartosiewicz.